Fundacja Słowo i Kropka oraz Nasze Czytanie przedstawiają.
Jean de La Fontaine, Bajki.
Czyta Jan Romanowski.
Ptasznik, jastrząb i skowronek. Nie wiem, z potrzeby, czy też dla igraszki, ptasznik lusterkiem wabił małe ptaszki. Wkoło stały samotrzaski i czyhała sieć rozpięta na ptaszęta. Znęcony jasnymi blaski skowronek niebacznie leci, tuż koło sieci. Chyżym skrzydełkiem pomyka koło ptasznika, nie widząc, że zgon już bliski. Wtem jastrząb łowów spragniony spada i ostrymi szpony chwyta go w krwawe uściski. Lecz nim się zabrał do jadła, sieć nań zapadła. Cóżem tobie zawinił? Wypuść mnie, człowiecze, jastrzębią mową ptak rzecze. A za cóż, odparł ptasznik, waść skowronka gnębi? Wszak i on tobie nie zawinił przecie. Niestety, czemuż na świecie tak mało siatek, tak wiele jastrzębi? Koń i osioł. Wesprzyj sąsiada w potrzebie, tak każe obyczaj stary. Przez twe sobkowstwo, gdy pójdzie na mary, jego kłopoty spaść mogą na ciebie. Koń z osłem razem szli drogą. Koń kroczył luzem, nawet bez kulbaki, a osioł, ciężkie dźwigający paki, powłóczył nogę za nogą, wyciągnąwszy chudą szyję. Bracie, rzecze do konia, pomóż, ledwie żyję, ledwie dyszę, ledwie chodzę, ulżyj mi trochę, bo zdechnę na drodze. A co mi tam do tego, odparł koń wyniośle. Co ci pan dał, to dźwigaj i mnie nie nudź, ośle, a jeśli chcesz zdychać, no to zdychaj, bratku. I cóż się stało? Gdy padł osioł stary, koń musiał dźwigać ciężary i skórę osła w dodatku. Pies i cień jego w wodzie. Iluż to ludzi w obłędzie, goniąc marę, zysk postrada. Trafną bajeczkę w tym względzie mędrzec Ezop opowiada. Pies od rzeźniczej posługi niósł przez wodę mięsa kawał. I wtem, gdy mu taki drugi z mięsem na dnie iść się zdawał, chcąc je porwać, puszcza własne i zatapia w nurt głęboki. Nie jest, że to głupstwo jasne, dwie za ogon chwytać sroki?
Wóz w błocie. W oczach furmana wóz pełen siana ugrzązł w błocie do połowy. Nie było o pomocy ludzkiej nawet mowy, bo była to wieś zakazana w zaniedbanym, zapadłym powiecie. Wiadomo przecie, że jeśli los chce kogoś dowieść do rozpaczy, tamtędy mu drogę wyznaczy. Woźnica, zrazu załamawszy dłonie, gniewał się, złościł, wściekał, klnąc na czym świat stoi, drogę pełną dziur wyboi i wóz, i siebie, i konie. Wreszcie przyzywa z prac swych słynne na całym świecie bóstwo dobroczynne. Herkulesie, coś dźwigał na grzbiecie świat cały, wybaw mnie z tej kabały. Wyrzekłszy, to słyszy głos, który tak mówi z chmury. Kiedy człowiek sam się ruszy, Herkules mu pomoże z duszy. Zbadaj wypadku przyczyny. Oczyść koła z błota, z tej paskudnej gliny, która zalepia osie, weź topór, potłucz ten kamień spod koła i zasyp nim dziurę w szosie. Skończyłeś? Tak, człowiek woła. A teraz ci pomogę. Weź no bicz do ręki. Wziąłem. Co to? Wóz jedzie gładko, aż dziwota. Jakże ci godne dzięki, Herkulesie, złożę. A głos. Widzisz, jak konie dobyły cię z błota? Pomóż sam sobie, a niebo pomoże. Szarlatan. Na całym świecie pełno szarlatanów, wszelkich rodzajów i stanów. Ten zwykły kuglarz odwiedza kiermasze, skacze na linie i łyka pałasze. Tamten, zbadawszy przyrody tajniki, odwary chwastów leje w alembiki. W wodę alpejskie, gdy zamienił śniegi, wygładza zmarszczki i wywabia piegi. A inny, wiedzy chełpiąc się polorem, składa piśmienne dowody, iż mocą swojej metody nieuka zrobi doktorem lub co najmniej oratorem. Taki to mędrzec na królewskim dworze szeroko prawił, co umie i może. Nie chcę się chwalić, rzeczę, więc krótkimi słowy powiem, że w sztuce wymowy jestem mistrzem Cycerona. Jakiego kto chce głupca, niech wyszuka. Ujrzycie. Moja nauka cudów dokona. W rok, nie w rok, w miesiąc do biesa, w kąt wpędzi Demostenesa. Osła mi dajcie nawet, nie człowieka, osła najprawdziwszego, osła dardańskiego, a kto dożyje, no ten się doczeka, że osioł będzie ministra kolegą. Zgoda, król rzecze. Właśnie w stajni mojej gotowy uczeń dla waszmości stoi. Jeśli mi z osła zrobisz adwokata, czeka cię suta zapłata. Gdy się nie uda, będziesz wisiał, bratku. Ale tymczasem w zadatku dostaniesz dukatów tysiąc. Uda się, rzekł szarlatan, mogę na to przysiąc. Lecz aby spełnić tak trudne zadanie, potrzeba czasu, najjaśniejszy panie, lat najmniej pełny dziesiątek. Wtedy, na podziw wszystkich osłów i oślątek, przywiodę mego osła Cycerona i jeśli całej ziemi nie zachwycę, niech na tym samym ośle twarzą do ogona zajadę na szubienicę.
Zaręczam, szepnął dworak, jak to słońce świeci, że będę widział stryczek na gardle waszeci. Niechajże wtedy twe wymowne usta objaśnią zgromadzonych w kwiecistej przemowie, jaki los czeka oszusta. Za wczesna radość, szarlatan odpowie, wprzód, nim mnie waszmość ujrzysz w ręku kata, osioł, ja lub król stary możem zejść ze świata. A choćbyśmy nie zmarli, łatwo się wybawię. Tysiąc dukatów wziąłem, a osła zadławię. Nazywam się Jan Romanowski, jestem aktorem Teatru Nowego imienia Tadeusza Łomnickiego w Poznaniu i bardzo gorąco zachęcam do subskrybowania kanału Nasze Czytanie i równie gorąco zachęcam do samego czytania.